To jest Gabrysia. I zrób razem z nią pierwszą stronę zeszytu, bo trzeba wracać do tego obozu kartkówek i sprawdzianów. Dzisiaj Gabrysia robi polski, ale ostrzegam was, jej poziom malowania jest na bardzo wysokim poziomie. Gabrysia jest zbyt leniwa i nie chciało jej się nagrać, jak robi napis, więc macie szkic. I tu inspiracje, co robi. Wleciały bardzo profesjonalne przebitki i czas na minionki. Z jej umiejętnościami lepiej się nie dało. Tutaj zaczęła drugiego, ale stwierdziła, że go zmaże. Chyba nie muszę mówić czemu. I tak się prezentuje szkic XDD. Gabrysia była mniej leniwa i stwierdziła, że weźmie statyw i nagra, jak robi wszystko czarnym pisakiem. Nawet stwierdziła, że zrobi wam inny kadr. Wcale nie jest taki ładny, jak jej się wydawało. Oczywiście Gabrysia nie umie zrobić prostej linii. Po męce przeszła do minionków. Gabrysia ma jakiegoś zeza i znowu nie umie zrobić prostej linii, więc minionej ma body T. I tak wyszło. W sumie to nie wyszło, ale kij. Teraz kolorowanie, a ty w tym czasie zostaw obserwację i like, jeśli chcesz. Więc męczarni Gabrysia, próbując zrobić fajną okładkę. I tak się prezentuje.